Hejo, heja, co dzisiaj nam w duszy gra? Thursday, czwartek, tak? Wczoraj była środa, Thursday. Gdzieś tam było na którymś nagraniu Thursday, a ja Tuesday jako wtorek. Nie, Thursday to czwartek. 25 kwietnia 2024 rok, 8:31 czasu angielskiego. Prawda, że jestem bardzo ładna, bardzo ładnym narcyzem jestem. Dzisiaj się jeszcze nie uczesałam, ale to tak specjalnie się nie uczesałam. Kąpałam się ostatnio wtedy, kiedy mówiłam, później się nie kąpałam, czyli to chyba była sobota. W sobotę czy w piątek? Chyba w sobotę się wykąpałam. Także te włosy trochę tłuste, możecie mnie pohejtować, żebym się wykąpała. Jak chcecie oczywiście możecie, dlatego tak mówię, ponieważ już miałam tyle hejtów, że FK idź się wykąp, że po prostu się chcę do was pouśmiechać, że mnie hejtujecie. Także tytuł tego nagrania już widzicie, czy zwierzęta mają empatię. Słuchajcie, przepraszam, może już to być nudne, ale mam nadzieję, że króciutkie będzie to nagranie. Także tak, jestem skrupulatna, jestem być może pedantyczna, pedantycznie sobie się nawet nie wykąpałam i nawet nie uczesałam, ale w jakichś wypowiedziach staram się być, staram się, stara. Ktoś zwraca uwagę, że też nie powinno się mówić stara się, bo to jest no, nie bardzo to słowo, no ale przynajmniej w ogólnym znaczeniu, w ogólnej jakiejś narracji staram się, czyli w zrozumieniu ogólnej narracji tego słowa, staram się pilnować, być pedantyczna, jeśli chodzi o słowa, na tyle, ile umiem, ponieważ nie umiem się poprawnie wypowiadać po polsku, co niektórzy wiedzą, albo wszyscy, którzy mnie skrupulatnie weryfikują, słuchają mnie, to wiedzą, że nie potrafię perfekcyjnie się wypowiadać po polsku. Dobrze, już tutaj pokazuję. Mam tutaj nagranie, zresztą to jest o mnie z 21 kwietnia, czyli z niedzieli.
Także i chciałabym, żebyście tutaj troszeczkę posłuchali, dosłownie troszeczkę. To jest tematyka, czy zwierzęta mają empatię. Chciałabym, żebyście tutaj posłuchali tej pani.
Czasami mówimy, że ktoś ma zbyt wybuchane ego, tak? Czyli narcyz. Czyli są to urojenia wielkościowe, czyli nie
Słuchajcie o tym ego, wybuchanym ego, bo dalej też będzie o ego. Także ja tutaj tylko wam nasuwam, ale żebyście sami to ocenili, sami oszacowali. Czy nie ma w jej tutaj w króciutkim momencie po prostu sprzeczności. Słuchamy.
adekwatne poczucie, są zbyt wybuchane ego, tak?
Może,
Czyli narcyz. Czyli są to urojenia wielkościowe, czyli nieadekwatne poczucie wartości do tego, co się naprawdę robi. Czyli pięknie mówią, pięknie wyglądają, ale <clears throat> nic nie robią, że tak powiem, tak? <clears throat> A my się dajemy nabrać na to ich zewnętrzny wizerunek. Takie osoby wyglądają mądrze, inteligentnie i w ogóle i w szczególe.
czyli nie można być już inteligentnym albo nie można wyglądać inteligentnie. No dobrze, słuchamy dalej. Aha, co innego, gdyby była mowa o politykach, którzy nas zwodzą, bo ja też się wypowiadam gdzieś tam o, no chociaż mało na temat polityków się wypowiadam, bo najczęściej mówiłam, że to, co polityków można krytykować, a tutaj takich youtuberów nie można krytykować. Także co innego jest polityk, który nas zwodzi różnymi jakimiś tam obiecynkami, kiełbasami wyborczymi tak zwanymi, a co innego jest jacyś po prostu ludzie, youtuberzy, także słuchamy dalej.
Co nas wyróżnia od zwierząt? No, empatia przede wszystkim.
A empatia jest, jak wiemy, czymś, co jest wyższe, czyli jestem superego, czyli jestem sumienie, są tam zasady moralne i inne, tak?
I teraz tak, wcześniej powiedziała w negatywnym znaczeniu o ego. Czy superego to jest czymś lepszym od samego ego? Bo ja pewnych kwestii nie rozumiem. Jak dla mnie superego to jest jeszcze chyba coś bardziej przerażającego. Przynajmniej tak by mi się wydawało. Skoro ona krytykowała ego, że ja napisałam, że kocham swoje ego i ludziom mówię, żeby kochali swoje ego, to superego z mojego punktu widzenia to by było jeszcze większe. Także słuchamy dalej.
Kochajcie swoje ego. <laughs> Ja tam mówię ludziom, żeby kochali swoje ego. No nie.
A superego można kochać, jeżeli ona umieściła w superego empatię, czyli coś, co nas różni, tak powiedziała, coś, co nas różni od zwierząt, to jest empatia. No ja tu widzę sprzeczności, a wy sami oszacujcie, posłuchajcie sobie linki pod nagraniem. Oczywiście naturalnie, przepraszam, ktoś mi zwraca uwagę, że za często mówię oczywiście, <laughs> naturalnie, naturalnie, albo oczywiście, nie wiem, czy to naturalnie, w PS-ach, pod moim opisem odnośnie też tam umieściłam paragraf, gdzie można wizerunek czyjś publikować. Także w PS-ach jest, będą te linki, z czego korzystałam. Także tu cofnę, bo tam przeciągnięcie było, żeby był cały wątek.
Ja tam mówię ludziom, żeby kochali swoje ego. No nie, kochani, sami dobrze wiecie, że jeżeli coś robicie, nawet w pracy czy cokolwiek, to Jeżeli ciężko nad tym pracujecie albo w ogóle pracujecie nad tym, to wtedy macie więcej satysfakcji z wykonanej pracy. Tak?
A czy satysfakcja nie wiąże się właśnie z ego? Jeśli kochamy swoje ego, to czy jeśli nie mamy jakiejś satysfakcji, to nie jest to z ego, wypływające z ego? No dobrze, sami oszacujcie, sami ocencie. To nagranie miało być krótkie, więc chciałabym jeszcze tutaj pokazać odnośnie tego, co ona powiedziała, że co nas różni od zwierząt, że empatia. Oglądam, mam tutaj zasubskrybowane na moim starym kanale, który jest zawieszony, ale playlisty moje zostały, Nieznana lista, i tam ileś razy oglądałam, jak właśnie zwierzęta pomagają ludziom. Zresztą moi fani, co niektórzy, mi też linki jakieś tam na Discordzie podsyłali właśnie, jak zwierzęta pomagają ludziom, czy nawet z innym zwierzętom. Także wpisałam sobie tutaj w wyszukiwarce YouTube zwierzęta pomagają ludziom, ale tu pokazało się zwierzęta pomagają innym zwierzętom. Czy pomoc, czy to ludzka, jeśli człowiek pomaga, to nie kieruje się empatią, czy czym się kieruje, jeśli człowiek, czym się kieruje, jeśli pomaga? Tak samo i tutaj. Czym zwierzęta się kierują, że pomagają innym zwierzętom albo zwierzęta, które uratowały ludziom życie. Jeśli zwierzęta ratują nawet ludziom życie, to czym te zwierzęta się kierują? Czy naprawdę zwierzęta nie mają empatii? Także linków do tego nie będę dawała, jeśli chodzi, czyli właściwie jeden link będzie tylko do nagrania tej pani. A to nagranie było o imbecylizmie moralnym. Także, czyli o tych zwierzętach nie będę linków dawała, sami sobie wpiszecie. Zwierzęta pomagają ludziom i zobaczycie, co wam tam poleci YouTube. Także chyba to by było na tyle. To jest jakaś zabawa, bawimy się tak, żeby nikt przez nas nie płakał. Także więc koniec zabawy, zabawki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa. Ops.